Witam serdecznie, Mik Łukasz, firma Daiwa. <laughs> Także no, niektórzy mnie pewnie znają. Słuchajcie, yy, FishLand, yy, jeden z największych sklepów chyba w Polsce, możemy tak powiedzieć. Yy, pełna oferta, może nie pełna, ale też wybrana yy, oferta Daiwy. Yy, między innymi yy, seria Slim Shadow, czyli no, fajne gumy, które już znalazły swoje grono zwolenników. Wybrane najfajniejsze kolory. Do tego oferta kołowrotków, która jest też rozsiana w różnych miejscach po sklepie. Też mam kilka tematów, tutaj może dowody rzeczowe ukryję.
A smaczne było?
Bardzo smaczne, urodzinowy torcik, więc tutaj trzeba było skorzystać. Słuchajcie, nowe tematy typu yy, kołowrotek dystansowy Enzone Distance, yy, ale Enzone Plus, czyli metalowa obudowa, yy, maślana praca, masa technologii ukryta w tym kołowrotku, przede wszystkim bardzo, bardzo duża moc tego kołowrotka, która na pewno przez lata będzie, yy, będzie skrywała, zyskiwała swoje grono zwolenników. Do tego nowy, odświeżony model Enzone Plus, czyli standardowa wielkość kołowrotka federowego. Też do zakręcenia, do zakupu również w sklepie FishLand. Cała seria nowych kołowrotków do łowienia ultralightowego, czyli Silver Creeki i Primi na bardzo płytkich szpulach, maślana praca, maluteńkie, bardzo lekkie kołowrotki, też ukrywające masę technologii firmy Daiwa. Też do pokręcenia i do zakupu w sklepie FishLand. I przechodzimy też w całą fajną ofertę spinningów, karpiówek, spinningów na każdą okazję. Spinningi do połowu okoni, pstrągów, szczupaków, sandaczy. Dużo kastów serii ProRex, ProRex A G S, czyli już tutaj wchodzimy w dosyć wysokie modele. Na stanie sklepu no jedna z popularniejszych serii, czyli Kaldie, Kaldie Sensor Jigi z karbonowymi dolnikami, standardowe Kaldie, seria wędzisk Exceller, które mają znakomitą relację ceny do jakości. No i co jeszcze? Jeszcze możemy o, pokazać fajne plecionki, bo tutaj też, tutaj też jest bardzo fajny, ciekawy temat w sklepie. Znajdziemy zarówno turnamenty, czyli najwyższa jakość plecionek ośmiosplotowych, przez półeczkę J-Braida Granda, J-Braida standardowego, podstawowego, J-Braid czterosplotowy i są tutaj również ukryte perełki dla łowiących na feder, czyli turnament tonący ośmiosplotowy plus tonący rdzeń. Plecionka, która naprawdę faktycznie tonie. Sprawdzaliśmy, były robione testy, także to nie jest ściema marketingowa, naprawdę ten produkt jest no, jakością premium. I też y, ukryty produkt mega premium, czyli Moretan dwunastosplotowy.
Powiem szczerze, mm, trzeba to wziąć do ręki, trzeba to sprawdzić, yy, a najlepiej wypróbować, przekonać się do takiego produktu premium, ponieważ wtedy tak naprawdę zobaczymy, yy, jakie idą za tym właściwości użytkowania.
Ja miałem okazję skosztować tego i faktycznie widziałem tę różnicę i już na moich kołowrotkach jest, szczególnie do dalekich rzutów.
Do dalekich rzutów, czyli właśnie te właściwości rzutowe tutaj odgrywają olbrzymią różnicę. No, miękkość tej plecionki, jej śliskość, gęsty splot, powłoka silikonowa robią robotę, także również w ofercie w sklepie FishLand. I zapraszam wszystkich na pogaduchy, na rozmowy, na, yy, na ciekawe dyskusje na temat technologii, bo jest tego bardzo, bardzo, bardzo dużo. Także zapraszam.